Siemka, witajcie, ja i moi koledzy dzisiaj widzowie, dzisiaj będzie niesamowity odcinek, ponieważ dzisiaj będziemy Bąbelkowi naprawiać jego dom, w sensie już jest naprawiony, zobaczymy po prostu jego reakcję, co on odpowie, jak to będzie wyglądało wszystko bardzo ładnie. Tam właśnie widziałem, że ostatnio tam widziałem właśnie Bąbelka i on właśnie, on tam kurczę, on tam jest i on tam, nie wiem, tam płacze, czy co on robi?
Siedź.
Nie wiem, chodź tam straż, zobaczymy, co on tam robi.
Chyba. Chodź go ten.
No, no.
No chodź go pokazać mu tę bazę.
Hej, Bąbelek, Bąbelek.
Co? Co chcecie?
Co się stało, Bąbelek?
Zniszczyliście mi domek.
Masz coś na pocieszenie, patrz. Jeszcze mamy jeszcze jedną niespodziankę, ale na razie patrz.
Dit. Mój ukochany Dit. Jej.
Zrobiło nam się ciebie przykro trochę, Bąbelek, zrobiło nam się ciebie trochę szkoda, no i pomyśleliśmy, że po prostu naprawimy ci domek, zbudowaliśmy ci lepszy domek, tam właśnie jest, możemy ci do niego zaraz
Jej. Dziękuję.
No chodź, chodź z nami.
zaprowadzić.
Dziękuję.
Chodź, jeszcze dostaniesz dirta więcej.
Jej.
Chodź, Bąbelek.
Tak, kocham Dita.
Dla ciebie wszystko, Bąbelek.
Dit jest mój ukochany.
Wiadomo, stary. Spójrz na to, widzisz, jak wygląda pięknie ten dom od tyłu, ale od przodu jest jeszcze lepszy, Bąbelek.
Widzisz, Bąbelek? Zobacz tutaj, widzisz? Patrz to.
No i masz nawet ścieżkę do tego.
No, wszystko zrobione.
Co to jest?
No, twój nowy dom. Podoba ci się?
To coś?
Jakie to coś? Piękny dom jest, z rytmu wyjebaj.
No, uważam, że biła całego tego budynku jest niezgodna z krajobrazem.
Co ci się, Bąbelek, nie podoba w tym domku?
Kurwa.
Uważam, że widzicie te okna? Chodźcie tu. Widzicie te okna?
No tak.
No, to jest.
One są źle wkomponowane w bryłę tego budynku.
Co?
Światło będzie padać źle. A także widzicie te ściany? Widzicie te ściany? One są źle skomponowane, mają za mało dita.
No widzę, a czekaj, chodź, chodź tutaj, patrz, pokażę ci najlepsza część tego domku.
Patrzcie. O tak. Tak.
Chodź tu, Bąbelek.
Co?
Bąbelek, patrz, stań tu dokładnie na tym bloku.
Na tym?
No nie, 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 jeszcze do tyłu, czekaj.
Tu?
No.
No.
Ojoj.
Widzisz?
Ła. Bojało.
To właśnie jak mówisz tutaj złe rzeczy o domku.
Fajne, nie?
Taką listewkę od...
Bojało.
dostaniesz. Nie podoba ci się ten domek, Bąbelek?
Nie podoba mi się, jest beznadziejny.
Ej, co jeszcze jest złego niby w tym domku tej?
Właśnie, co jest jeszcze złego?
Jeszcze uważam, że dach jest za mało spadzisty. Deszcz nie będzie spływał.
No co? A co taki mądry ty, co się stało, Bąbelek?
Właśnie.
Ja się znam na budownictwie z dita. Powinniście się mnie słuchać. Patrzcie. Trzeba zakryć ściany, żeby było więcej dita. I wtedy wszystko wygląda pięknie.
Mi się daje, Bąbelek, że jesteś trochę niewdzięczny.
A jak ten domek tak ogólnie oceniasz? Jak go tak ogólnie oceniasz? I w ogóle, no to...
Okropny.
Co?
Nie podoba mi się, jest beznadziejny.
No co?
No to
Beznadziejny, tragedia. Nie podoba mi się.
jak chcesz, to sobie chyba lepszy zbuduj, a nie tutaj marudzisz na naszą pracę.
Właśnie, my ci pomagamy, a ty co tej?
Właśnie.
Niewdzięcznik.
Nie, zrobiliście złą robotę, nie lubię was.
No to siom jest.
No to uciekaj w takim razie, ty.
To idź se, sam se domek znajdź.
Idę.
Sam se buduj domek teraz, ty.
Idę od was, nie gadam z wami.
No.
Będzie następny, nie wiem.
Jesteście
Pierdalaj.
No.
Co za niewdzięczna szmata z niego.
Masakra.
Jak tak można w ogóle? My mu dajemy za darmo całą nieruchomość, a on takie coś gada?
Dosłownie, cały dom, daliśmy mu dosłownie cały dom od zera, nie? Taki ładny tej ze wszystkim, a ten jest coś taki niewdzięcznikiem tej.
No. Z jego dirtem ukochanym to przecież jest chore. To jakby ktoś nam zrobił wielką, ogromną willę, byśmy zaczęli gadać, że kurwa podłoga jest brudna.
No dosłownie, tej, to jest tak bez sensu, no.
Co za śmieć. A, jak tam stary? To jesteśmy w tym kepsie.
No nie wiem, to też.
Kurwa, drogi trochę. I taki szajs bym powiedział.
No okropny jest ten kebab. Szczerze, wygląda jak takie gówno, <laughs> wypierdalam go, elo tej, mam dość tego kebaba.
Wywalam, nie jemy tego nawet.
I w ogóle teraz mi się przypomniało o tym, o bąbelku, ty, już 3 dni go tutaj nie ma w sumie.
Czok taki.
Ciekawe, gdzie on teraz mieszka.
No. Powinniśmy się przejść gdzieś. Chodź, rozdzielmy się i go znajdźmy w sumie.
No to co? Szukamy go, że ja mam elytrę w sumie, mogę, będę szybciej latać po prostu.
No. O, no to dawaj. Ja pójdę pieszo, bo nie mam elytry.
Dobra. To najpierw, nie wiem, patrzę gdzieś tutaj może? Tak tutaj patrzę w sumie. Ej, ej, stary, co to jest?
A co masz?
<laughs> Co to jest?
Idę do ciebie, co jest, co jest?
Chodź tutaj, chodź tutaj. Stary, co to jest?
Co jest tutaj?
Co to są za jakieś slumsy? Co to ma być?
Co jest? Jakaś dzielnica biedy.
Co to za gówno, stary?
Są nawet dziury w ziemi, co jest? Dobra, chodź tu, wchodzimy.
Slumsy. O kurde, o, poczekaj, poczekaj.
O, ale tu wali
Cześć,
Tam tak
gównem.
chłopaki!
śmierdzi, tam tak śmierdzi.
Co jest? Ej,
Co?
Hejka!
stary. Bąbelek.
Nie, tu jest bąbelek, tu jest
Cześć!
Ty tu mieszkasz,
bąbelek.
Jak wam się podoba
stary?
No co to ma być?
moja nowa okolica?
Śmierdzi tu gównem.
Tu to tak śmierdzi.
Co wy gadacie? To jest moja nowa okolica. Ja
Śmierdzi tu. I co? I
O!
tutaj mieszkam.
gdzie ty tu mieszkasz?
Patrz, śmierdzisz, bąbelek, Jezu.
Tu jest mój domek, patrzcie. Domek bąbelka.
Ja tej. Co to ma być?
Patrzcie, jaki
<clears throat>
O mój Boże.
ładny.
Jezu.
Co? Brzydko tu jeszcze bardziej tu jebie.
Co tu się dzieje?
Tu jest
Ale
Ale tu jest
dosłownie
jest dużo
syf.
gówno na ziemi.
dita.
Ale tu jest syf.
Jest dużo dita. Dit jest fajny.
Co to jest? Co to jest?
Chodźcie, oprowadzę was.
Jezus Maria.
Oprowadzę was po okolicy.
No dobra.
Chodźcie.
Nie, bąbelek to jakieś żarty, czy co? To nie
Chodźcie,
Jest
jest śmieszne, bąbelek.
patrzcie. Tu jest wejście.
obrzydliwe.
Tu jest wejście.
No widzę.
No i no widzę, to ja chcę wyjść już stąd.
Wejście do okolicy.
Widzę i czuję.
Tutaj jest moje bajojko. Ja się tutaj kąpię.
Jezus Maria, bąbelek. Tam wskoczyłeś?
Co to jest za jakiś...
Ja się tutaj kąpię, to jest moja wanienka.
Czy to jest szlam i to jest dosłownie śmieci tu są.
Ja uwielbiam się tutaj kąpać. To jest moje.
Ej stary, wychodź stąd, to są części szkła. Możesz się nabić na to.
No i coś tego, ale to jest moje.
No stary.
Fajowo tu jest.
Ty tam się sikasz i myjesz jednocześnie?
Jezu, bąbelek.
Tak? Przecież to jest najlepsze.
Jezu, bąbelek. Dobra tej.
Najlepsze.
Ej stary, tu pływa plama z pust, tak nieironicznie.
Dobra. Nie pływa, gadać głupoty.
Jezu, bąbelek, chyba ci wymroziło łeb od tego.
Patrzcie. Tutaj jest domek.
No i kto tu
No.
Taki psi bajejku.
mieszka?
O Boże.
Czyli to jest taka wysokiej jakości nieruchomość.
Bardzo, bardzo najdroższy domek w slumsach. Dlatego jest taki malutki.
No nieźle.
Ale masakra.
A twój to jest tani, czy jakiejś takiej też wysokiej jakości? Bo też chyba w centrum są.
Tutaj są bardzo wysokie sufity, żeby wysoci ludzie mogli tutaj.
O. No.
Zwykle mieszkają tutaj z nami ci czarni, co potem grają w koszykówkę, w NBA.
Obrzydliwe.
To oni.
A w tej reprezentacji Francji też grają często.
Tak, dokładnie, dokładnie.
O. Jezu, ile tu
I
Ja ty, ale
śmieci jest na ziemi.
tutaj są takie fajne, wiecie, na to,
tu są same śmieci, o co chodzi?
Raz miałem ziomka, co jego rodzice byli w Indiach, stary.
żeby można chodzić, poskakać.
To tak samo wyglądało, mi mówili.
To jest takie fajne do zabawy dla dzieci.
Jezu, ale tu jest syf.
Dla dzieci takie.
Dla dzieci?
Masakra.
Takie kupy śmieci dla dzieci.
Bąbelek, czy ty oszalałeś? Jezus Maria.
Dobra, to jest przesada, nie?
No.
Ja wychodzę stąd zaraz.
No, to jest ohydne. No, szybko.
Tu jest jakiś coś, nie wiem, kto tu mieszka.
Co to jest? Co to jest za domek? Nie, ja wychodzę z tych slumsów.
No i ty się tak to komuś wrzucasz się do chaty po prostu.
To nie ma co tutaj, nie ma co.
No, tutaj wszyscy się kochają. Chyba że się nie lubią.
Okay.
Tu jest ruina.
O, ten budynek jakoś w sumie wygląda dobrze, ale...
Bo tu kiedyś bomba uderzyła.
No tylko to dobudówka tej do góry to jest chore już.
No, to jest już obrzydliwe, bąbelek.
To wygląda jak masakra. To jest jakieś ruiny w ogóle, co to ma być?
Ładny.
Bąbelek, co to jest?
Ja lubię, to jest mój bardzo ładny domek.
Ty, co w tych ruinach się dzieje, ty bąbelek?
Gdzie ty mieszkasz, bąbelek?
To? To jest...
Tutaj bomba kiedyś uderzyła.
Ej, a co to jest tam do góry? Co to jest tam?
Tam do góry?
Tam taka jakaś, łe, to jakaś willa, to też twoja, bąbelek?
No, głupie pytanie.
Nie, to jest takiego skurwysyna. To jest taki obrzydliwy burżuj i pies. Nikt go nie lubi. To jest taki skurwysyn. On pluje na wszystkich nas, nie chce dawać pieniędzy na biednych. To jest
Co?
Chodź do niego, powinniśmy go wyjaśnić albo z nim
obrzydliwy burżuj.
No właśnie, ale co,
pogadać.
Tak.
ale... No.
To idziemy do tego typa?
Chodźcie tam, chodźcie go wyjaśnić, no co ej.
No trzeba go wyjaśnić. Pomożecie mi, koledzy.
Dobra, i musimy stąd wyjść, bo to już tak śmierdzi, że już nie wytrzymuję.
Znaczy, bąbelek, ja nie jestem twoim kolegą.
Jak to nie?
Jakby...
Jesteście moimi najlepszymi przyjaciółmi.
Też prawda.
Ale ty śmierdzisz, bąbelek. Ło, tu willa jest.
Właśnie, bąbelek, po tym bierzemy cię do rzeki, albo on, o, w sumie on ma basen, to ci tam wsadzimy, możesz się umyć.
Ja się myłem dopiero co. Dobra.
No. To jest taki syf.
Kurwa, co to idzie?
O. Co to za bogacz.
Jest.
Dzień dobry.
Kim ty jesteś, człowieku?
Jest skurwysyn.
Kim ty jesteś? Tak śmierdzi, fuj!
Nie. Chuj ci w dupę, burżuju.
Twój sąsiad jest, człowieku.
To jest twój sąsiad, co jest?
Co ty, panie, tutaj?
Co ty tu?
Kim ty jesteś, bąbelek? Fuj! Jezu, fuj, śmierdzi od ciebie!
O ja ci dam, o ja ci dam, ty burżuju śmierdzący.
No to wcale z ciebie.
Ej, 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 nie bić się, nie bić się, nie bić się, nie bić się.
Ej, ej, spokojnie, ty spokojnie, bez przesady, bez przesady.
Ty burżuju
No.
Stop, stop.
jeden.
Stop, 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 stop bitwy.
Nie!
Ej, ej, stop, ej, stop, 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 stop,
Nie wiem,
Stop, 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 stop.
dobra.
fuj, ja idę stąd.
Stop.
Panowie, stop.
No.
Ty, burżuj, siedź w tym swoim domu i go nie wpuszczaj, a ty, bąbelek, się kurwa umyj.
Nie lubię go, on śmierdzi. Nienawidzę go.
Bo tak
Dokładnie, chodź.
Nienawidzę go.
Dobra, chodź, chodź, czekaj, czekaj, nie patrzy, nie patrzy, tu
śmierdzi ci z pyska, że nie wytrzymam.
Fuj, muszę się wykąpać teraz w basenie, tak ode mnie jebie.
szybko, wbijaj tu, wbijaj tu. Chodź tu. O, jednak.
Aaa, zatruta woda, zatruta
Uj.
Ojej!
woda.
Tam ścieki teraz pływają, fuj!
Ej, stary, masz dobrą tą, jakieś oczyszczanie tej wody?
Oj, oj, oj.
Pierdalaj z mojego basenu!
A je przyjemnie.
Ale syf.
Ty śmierdząco kurwa indyjska.
O mój Boże. Dobra, bąbelek, chodź, uciekamy, zanim on na policję dzwoni. Dobra, panie, panie,
Właśnie.
Czekamy.
spokojnie, nic się nie dzieje, uciekaj.
Niech pan nie dzwoni na policję. Bąbelek, uciekamy stąd.
No.
9, 9, 1 wybierz.
Ja pierdolę, bąbelek.
Bąbelek, dobra, nie wiem, bąbelek, co masz, co ty robisz, bąbelek, no.
Co jest z tobą nie tak? Chodź.
Wszystko dobrze, ja mam dita.
I
Dobra, bąbelek.
Ja mam mojego dita.
teraz przeniosłeś się do slumsów, bąbelek, i od ciebie strasznie śmierdzi i jesteś w sumie na minus i jeszcze...
Nie podchodź do mnie.
Dobra, nie ma co gadać, ty. Zero słów mam do ciebie, bąbelek, ty.
No, podoba ci się takie życie, stary?
Tego.
My ci możemy pomóc, ale serio.
Kocham to życie. Jest piękne.
Ech, dobra, bąbelek, my tu nawet już nie wchodzimy. Weź tu sobie idź. Masz, nie wiem, wodę, stary, patrz, rzucę ci jakieś ostateczną pomoc, chodź tu, masz wodę.
Mój.
Jedzenia nie mam dla ciebie, więc weź tu po
O.
Ja mam jeszcze trochę dirta, ale...
prostu idź sobie.
Buda.
Masakra.
Masz.
Bierz to i uciekaj, ty.
Oj, dit. Mój ukochany.
I my już uciekamy, bo już się chcę
Mój ukochany dit.
Dobra, tam tak śmierdzi.
wymiotować, jak tu jestem.
Ja uciekam stąd.
Ja pierdolę. Co to jest? Dobra, stary, co my robimy? No, chyba trzeba mu jakoś pomóc, no. Jak tak żyć można?
No to jest trochę chore. Ale pomożemy mu chyba kiedy indziej, bo dzisiaj już się robi ciemno i zachodzi.
Ale podoba mu się tam chyba. To jest dziwne. No, ja już nie mogę, ja chyba do lekarza muszę iść.
Ja chyba też tak szczerze.
Ja pierdolę.